Siemano widzowie, witam w cotygodniowym odcinku z gry. Dzisiaj gramy w Isaaca. Jest dzisiaj ze mną Terror Chu.
Siemano, siemano, a dzisiaj ze mną jest wuja Damian, zwany jako wuja Damian. Pokazał mi, jak to jest trzymać dzieci w piwnicy.
To ja, jestem wuja Damian. Tak. Zagram sobie dzisiaj.
Ogólnie ja mam komunikat, że prowadzenie danych jest tymczasowo wyłączone, podczas gdy host jest zajęty. Pokazuję, jakbyś miał zaltabowaną grę. O, dziękować.
Dobra. Mam nadzieję, że to nie wpłynie na nagranie. A jak wpłynie, to trudno się mówi. Zagram sobie Lilith. Czyli jeszcze raz tą postacią, którą przedtem grałem.
Okej.
Tym familiarem.
Okej. A ja wezmę sobie, on mi się podoba.
Kane jest fajny, no. No, duże szczęście. Dobra, to idziemy.
Brawo!
Podpalona piwnica.
Podpalona piwnica. Ty, no faktycznie jest podpalona.
No.
Dobra, bo skoro ty tak tyle lat grasz w tego Isaaca, to powiedz mi, jaka jest...
Mamy kluczyk. Game Kit.
No to ja.
Możesz to wziąć. Jak tego użyjesz, to jesteś mocny. <laughs>
Czy itemy są jednorazowe?
Nie, masz ten. Niektóre są, ale ogólnie ten masz co 4 pokoje. Masz użycie.
Kurwa, nie widziałem tego zielonego paszczura. Nie no, ale serio, co tam nasza stara... Inaczej, po trailerze z gry... O, przepraszam.
No ogólnie gra polega na tym, że matka chce nas zamordować, a my uciekamy do piwnicy. Lecimy. Oj, 3 skrzynki fajne.
Kupa.
Ogniska trzeba ten. No weź sobie, otwórz skrzynkę sobie. Pieniążki są, widzisz?
Pieniądze. Dobra, ale...
To chodź, może od razu je wydamy. Jest inhalator Nightlight. Ale nie mamy kasy, ani chęci tego kupować, bo to jest słaby item. Idziemy dalej.
I chuj.
O, pieniążek. Lucky Penny. Dostajesz luck upa. Ogólnie, żeby ci zobrazować może. Sorry, że spauzowałem, ale...
Aha.
Extract Hat. Mini. To gdzieś to się używało?
Dobra, to ty myśl, a ja zadam ci takie konkretne pytanie, żebyś się zastanowił nad odpowiedzią. Rozumiem, że matka posłuchała Boga, żeby wziąć od syna wszystko, żeby go z jakiegokolwiek grzechu oczyścić. On mówi, zrób to. Ona, jasne, mój panie.
I sprawia to, że ona wzięła mu wszystkie rzeczy, nawet jego majty. Później mówi, że ma go od całego zła zamknąć. A koniec końców i tak, o kurwa, gramy!
Uwaga, bo... No.
Już gramy, no, już jestem gotowy, ready, haha. O kurwo, ty.
Uwaga, muszę iść w tą stronę. Nie możemy za bardzo się rozdzielać. Bo widzisz, co się dzieje. Tym bardziej, że ja za bardzo tak nie mogę strzelać. Bo mi ten mój monster ucieka.
No. Kurwa, jeszcze wpierdoliłem się na ogień jak jakiś harcerz, kurwa. No.
Idziemy na bossa? Nie ten guzik. Ten guzik, o. Ale nie wszystko zrobiliśmy. Dobra, o, idziemy.
To krótko mówiąc, musimy wrócić.
Nie, tu.
To krótko mówiąc, pokazuje, co to jest chrześcijaństwo i wiara w Boga.
O, muchy. O, uwaga. Pieniążek. Dobra, tam nie idziemy, bo to zadaje ci damage, jak tam wchodzisz.
Po lewo?
Ale czekaj, ale możemy to zrobić.
A może ja chcę?
Chociaż nie, bo nie mam bomb. Dobra, never mind. Te trzy skrzynki by były fajne, ale...
Nadal nie wiem, o co chodzi, ale...
Jesteś za szybki.
Nieźle tele... Siema.
O, League of Lies. Łatwy boss, już z nim walczyłeś.
Muchy, muchy, muchy. Okej. Dobra. To mogę uznać, że to jest jakiś kurwa stary paprok, który przyzywa muchy. To się wszystko zgodzę. No, no i chuj, kurwa zamroziłem.
Trochę za blisko podchodzisz. Weź sobie serduszko i weź sobie to.
Wiesz.
No, lunge upa.
Lunch, kurwa, gówno.
A to weź sobie strzel. Weź ty. Mniejszy range chyba. Nie pamiętam, jak się ustawiało, żeby sprawdzić.
O kurwa!
A masz duży range. I czekaj, to zróbmy tak. Chodź tu. Chodź do sklepu idziemy i weź sobie niebieskie serce.
Czyli to tutaj, tak?
Tak, weź sobie to za piątaka i idziemy. I słuchaj. Na następnym poziomie możesz dwa razy dostać damage, jak stracisz to niebieskie serce. Ale na czerwone nie możesz dostać damage'a.
Czemu?
Bo spadnie nam szansa na pokój, taki specjalny na koniec.
Okej. O, ej, no ej!
Po walce z... Kurwa, sorry.
Historia była.
Przepraszam. Zapomniałem, <laughs> że ty ich nie znasz.
Ja pierdolę, mówiłem, że ja nie lubię pająków?
A!
Dobra, nevermind. Konik.
To chyba do ciebie serce.
A czekaj, bo to specjalny pokój jest na dwa klucze. Mamy tylko dwa klucze, więc tam nie idziemy.
Czemu?
No bo będziemy potrzebować jeszcze co najmniej jednego klucza.
O kurwę! Dostałem. Kupa. Kupa. Kupa, dobra, prawo.
Dobra, idziemy dalej.
Ej, ona serio ma jakieś płody, to są moje jakieś... No i chuj.
A ja... Już nie możesz damage'a dostać.
No. Ej, to mówię, to są jakieś jej płody, to są moi bracia, no przecież wyglądamy tak samo.
Please, o, ty go weź, bo ty masz chyba szansę na lepsze. No, użyj. Luck up. Fajne, fajna piguła. O, uważaj. Oni są wolni dość, tylko uważaj, jak zaczną pluć. O, pluję.
No i chuj. Końcówką dostałem. Ja no mówię, to są moi kurwa bracia jacyś zaginieni.
Ten z jedną głową tylko pierdzi, więc ten nic nie jest. O, wchodzimy, czekaj. Weź ty. Może, nie wiem. Bez różnicy, czekaj. Weź to. Będziesz kupy rozwalał, to ci mucha będzie wylatywać z kupy.
Okej.
To rozwalaj te muchy.
Rozwalam. Okej.
No rozwalaj kupę. Widzisz, muchę dostajesz. Uwaga, bo z tego jest mucha.
Okej.
Nie dostaliśmy jeszcze żadnej bomby. Mamy dwa... Możemy otworzyć tamten pokój za dwa klucze.
Kurwa no! Skąd miałem wiedzieć, że to... No nie,
Ej, bo odpaliłem jeszcze specjalnie ten... No, ty bierz pigułę. Ball of Steel, dostajesz dwa serca ten <laughs> niebieskie. Ty masz czwarte jajo.
Jaja ze stali, kurwa.
<laughs> Jajo ze stali, no. Weź sobie to, czerwone serce. I czekaj, otwieram ten pokój. O chuj. Idziemy stąd.
Czemu? Czemu?
Te skrzynki zadają damage jak ten. Jak je otwierasz.
No to ja je otworzę, bo mam tylko dwa serca.
Chujnia. No właśnie o to chodzi, żebyś ich nie tracił, bo one są lepsze niż czerwone. Ogólnie.
Kurwo, ty gówniarska.
Czy to coś rodzi? Muchy, naprzód!
Ogólnie te serca innego koloru niż czerwone są o wiele bardziej pożądane, tak jakby, nie? Lepiej by było mieć maksa tych niebieskich serc niż czerwonych. O, tamten możesz sobie wziąć. O, jest idealnie. Weź sobie ten serce. Jak będzie jakieś serce, to sobie ja wezmę, bo ja mam bardzo mało. Uuu, Champions Belt. Fajny item. I ja go sobie wezmę. Nie, nie wpłacaj. <laughs>
To wpłaciłem coś?
Tak, to jest donation machine. Tu się wpłaca, żeby tam, jak wpłacasz tu coiny, to się potem achievementy robi. I potem je można wypłacać, a na razie jeszcze nie płaciłem, to nie wypłacam.
A. Kurwa! Ja ciągle myślę, że to jest element jakiś.
Dobra, uważaj. One raszują. I sam dostałem, mam pół serca.
Ej, widziałeś to? No. Aha, już?
Ale mam damage. Nie, mogłeś mi zostawić, bo ja mam pół serca.
Ale ja stałem w miejscu!
Czekaj, nie bierz tego, bo ja wezmę obydwa. Nie, bo one zadają damage.
A.
Ja biorę ten item też. To jest The Stars. To jest spoko. Pigułę ty weź. I tego i trinketa nie bierzemy. No, możesz użyć pigułę. To użyłem wejść.
Co to kurwa było?
Uciekaj od razu jak się zacznie. Uciekaj na bok.
Dobra, czekaj, skaczę, skaczę. <laughs> Połamał się. <laughs> Fajne. Co, że co, będę eksplodował?
Dobra, nie działa. Stawiasz bomby pod nogami. Tam nie idziemy, na prawo, na dół nie idziemy, chodź do góry. Uwaga, bo one strzelają, jak się otwierają, nie? Te po środku.
Ale ich maca i... No, ej, uniknąłem tego!
Można im zadawać damage tylko jak są otwarte, nie? To jest jak strzelają. Uwaga, bo to jest ten mały chuj. Nie strzelaj do nich, bo się nie otworzy.
Ty, co jest? Nie mogę iść do góry. A.
No bo jest woda. Już dostaliśmy damage, więc... Uwaga, bo tu coś jest. Muchy wybuchające. One pociskami chyba wybuchają, to czerwone. Ej, w ogóle jak chcesz, to sobie jak będą przeciwnicy w następnym pokoju, weź to serce, to użyj sobie tego swojego itemu, bo ty nawet nie wiesz, jak to wygląda, <laughs> jak to działa, nie? Pewnie.
A, no faktycznie, zapomniałem.
Czekaj. Często shoot slowing tears. Ja to wezmę, bo ty masz. Idziemy do góry.
Nie ma przeciwników. Tu można zobaczyć, bo serca są. Nie ma serc. I ogólnie tamte kolce zadają damage. Ale to masz specjalny pokój do poświęceń i jak tam wchodzisz, to w tamte kolce to masz, to się różne rzeczy dzieją. Już teraz nie pamiętam, ale ogólnie bossy tam przyzywasz. Uważaj.
Dobra.
Wchodź w nich, wchodź w nich, jesteś nieśmiertelny.
Aha!
Zadajesz damage, jak wchodzisz w nich.
Dobra, myślałem, że jestem po prostu nieśmiertelny. A to jest kurwa
To jest z tego, z Pacmana.
z Rzynka z Mario, kurwa.
Z Pacmana.
A ej, Pacmana, faktycznie. Ale uniknąłem to, kurwa!
Uwaga, bo tu jeszcze robak jest.
Dobra, Robal is dead.
Ja biorę, bo ty masz full.
Muchy, muchy, cztery muchy.
Kurde, nie w tą stronę pobiegł.
A na much.
O, w końcu bomba jakaś. Czekaj. Mogę zaryzykować. Odsuń się. Kurwa, nie to.
Nie wiem, co ty robisz, ale...
Bo ogólnie masz sekretne pokoje, nie? Których nie widać na mapie, ale po ułożeniu mapy możesz ten... Czemu to nie zadziałało? A nie, zadziałało, dobrze. I bombę weź.
Oż, kurwa.
Kupy rozwalaj, nie? Bo ty muchy dostajesz za nie. Kurwa, wybuch. Po mnie. Ale to nie teraz, nie? Kurwa.
Kurwa. Po mnie!
Czekaj, nie rozwalaj z tej kolorowej. Ja rozwalę. No dobra, obydwa.
Co to naszło?
Kolorowa kupa daje ci ten. Leczy na full nas.
Okej, myślałem, że
Uo, dobra, to tak działa.
jakiś Pride Month, myślałem, że to leci czy coś.
Ja to wezmę, bo nie wiem, czy na ciebie to działa. Teraz te pociski z mojego lewego oka zadają większy damage.
No kurwo, raszująca.
Czekaj, chodź tu. Nie, tu nie. Idziemy tam z powrotem.
Boss.
To jest mała wersja tego bossa.
No mówię, mini boss.
Nie, to jest zwykły przeciwnik. Przy mini bossa nie mieliśmy żadnego.
A, to też tu są takie coś jak mini bossy.
Dobra, tu możemy wejść. Czekaj. O, ten item jest mega OP na mnie.
BFF?
Tak, bo on powiększa moje wszystkie i zwiększa damage tym moim małym stworkom, nie? A ja je podwajam na itemie.
Okej.
Więc musimy dwa coiny.
Best friend forever.
Tak. Musimy dwa coiny znaleźć. Dwa coiny. Jest! Nikiel. Dychę znalazłem. Pyk.
Twój przyjaciel rządzi.
Paki, teraz wielki jest.
Kurwa. That's what she said. Dobra, idziemy.
Dobra, idziemy na bossa, uwaga.
O, człowiek mop.
Są takie same bossy jak na poprzednim podejściu. Jest tutaj, nie wiem, bardzo dużo bossów ogólnie. To, że się trafiły takie same, to jest coś bardzo rzadkiego.
O kurwa. Aha.
Czekaj, ja to biorę, to jest OP.
Zapomniałem użyć. O, majtki.
Na mnie, a to...
To są matki.
Ty sobie musisz wziąć. Bo ty masz już jeden item i może się zmienić ogólnie w matkę, jak będziesz miał 3 itemy matki. Dobra, wszystko. Idziemy dalej.
Kolejna historia. Jej.
Dobrze, że mówisz, już chciałem.
O. Co to jest Peru?
Peruka Magdaleny.
Ojej. Aha. I się śmieją. O nie.
To postać, którą przedtem grałeś, to jest Magdalena. Nie wchodź tam. To... Nie, nie idziemy tam raczej, a ja zrobię tak.
Arcade. Arcade!
Oj, nie, nie bierzemy tego. To jest Glass Cannon. O, uwaga, bo oni strzelają. Są dupy. O, ja zginąłem. <laughs>
Kurwy.
Ile ja miałem? Ja miałem chyba pół HP. Ojej.
A, dobra. O! A! Pierdalać ode mnie. Idź do mnie, idź do mnie, kamera mi ucieka.
Sorry. <laughs> Zapomniałem, że w dużych pokojach muszę schodzić za tobą.
Okej. No ty kurwa. No. Prawo. Nie, coś wypadło.
W dół. Nie wiem, idź gdzie chcesz. Nie wiem, gdzie będzie boss. Uwaga, bo one skaczą.
O kurwa, jak one skoczy. Co jest do chuja?
No, kurwo ty.
Ogólnie fajne mamy itemy, tylko że nie wejdziesz tam.
Czemu nie wejdę?
Musisz bombę zużyć. Ale w sumie weź postaw bombę tu, gdzie ja stoję.
Jak się zużywało bombę?
<laughs> Nie pamiętam. O, masz. I teraz możesz wejść. Weź sobie serce i skrzynkę otwórz. Uciekaj! No dobra, idę do następnego pokoju.
A, i odzyskałem życie całe.
Do sklepu możesz wejść. Nie musisz.
No to pierdolę, ja i tak nie muszę.
No, możesz wejść, chociaż nie masz kasy na razie. Dobra, idź do góry. Będziesz miał 15 coinów wtedy. O, jest boss. Musisz wygrać walkę z bossem.
Aha.
Żebym ja się zrespił.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
On będzie raszował na ciebie i strzelał.
Ła!
To będzie raszował. Jeszcze raz będzie raszował co najmniej.
Okej. Kurwo, ała, masz, masz, masz.
Wejdź tą muchę sobie. O nie, bo ona jest swoja. O, uważaj.
No ty kurwo!
Dobra, low ma.
O! No, elo, łatwo.
Jest i on. I co za? Możesz wziąć, żebyś trochę większy damage miał.
Bydło, okej.
Shot speed.
Okay. Są daleko.
To pies to weźmy. I tak nie jest takie. Co za karta The Stars? Treasure Room znowu. Dobra, ho. Idziemy dalej szukać. Wiesz co? Wejdźmy do sklepu, zobaczmy, co jest może. Uwaga, bo tutaj ogniska strzelają. Diplopia to jest jeden z bardziej OP itemów. To by trzeba było kupić tam Diplopię.
Za 15.
Mhm. Więc potrzebujemy 4 coinów. Jakieś serce dla mnie.
A teraz jak się wykurwisz, to muszę w następnej mapie.
Ta, w następnej mapie musisz bossa pokonać.
Ja pierdolę. Pierdolę, mówiłem, że nie lubię pająków?
Dobra, idziemy dalej.
Raszują?
Mhm. Kurde, cały czas te.
Ej, kurwa, teraz widzę, że... A, chuj. Chciałem coś sprawdzić, ja debil, kurwa, jeszcze się wjebałem.
Możesz ogólnie podkręcać te łzy, nie?
No właśnie chciałem powiedzieć, że zauważyłem, że tutaj mogę podkręcać.
Ale ja nie mogę podkręcać, bo pamiętaj, że to nie ja strzelam, tylko mój ten, nie? Magier. Więc ja nie mogę, bo jak się ruszam, to on stoi w miejscu.
No właśnie tak podkręciłem i go zabiłem. Wow. O kurwa.
Uwaga, bo ich pociski namierzają. Czekaj, to trzeba na daleko.
O.
Możesz tak podkręcać, nie? Że w sensie odchodzisz, podchodzisz, wtedy dalej lecą. Dobra, chodź, chodź razem ze mną na drugą stronę. Biegniemy. Ty się tymi dalej zajmij, bo masz chyba większego range'a. Uwaga, bo to jest jeden niewidoczny.
Gdzie on kurwa jest?
Tu nie wchodzimy. Tu można iść w dół. Czy my chcemy tutaj? Nie, bo i tak nic to nam nie da. Za dużo zachodu. Pająki, uwaga.
O. O, a pierdolę, nie to kliknąłem jeszcze.
To kurwa. Dobra, biorę pigułę. Prezydent. I boss. To jest mini boss.
A drugi boss? O. Szybko.
No to dzięki za oglądanie.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs> Było fajnie. Nara.
Dobra, czekaj, czekaj, jednak.